Piękna pogoda. Cześć w ogóle. Plan na dzisiaj jest bardzo prosty. Tylko 5 kg słodu pilzneńskiego. Chodzi o to, żeby piwo było maksymalnie proste. Jedno chmielenie tylko na goryczkę, bo to będzie baza pod kolejne owoce. Także plan jest z jednej strony bardzo prosty, bo piwo proste, nawet jeszcze go nie wpisałem do programu, bo w zasadzie no, jest tak proste, że tu nie ma co planować. A z drugiej strony o tyle skomplikowany, że muszę pozyskać gęstwę z poprzedniego przefermentowanego już piwa. O, w ogóle trochę pracy będzie. Tamto piwo będzie podzielone na dwie części, do dwóch mniejszych wiaderek, więc pracy jest dużo, ale jeśli chodzi o to piwo, które dzisiaj właśnie zaczynam, 37 warka, kolejny fruit ale, bardzo proste. Słodujemy. Jak widać, nastąpiła mechanizacja, bardzo fajnie to idzie. Muszę sobie skorygować pewne rzeczy. Jak widzieliście, worek od śmieci przedziurawiłem już. Teraz będę musiał ostrożnie wsypywać. No dobra, ja się rozkładam dalej. Ok. Woda się podgrzewa. W ogóle jest 1 czerwca, godzina 10:26. To ja chwilę, póki ta woda się podgrzewa do zacieru, to ja powiem, że browar się rozbudowuje. Ostatnio dział laboratorium się rozbudował o nowy termometr, o pH-metr i o taki najprostszy balingomierz. Tak. No i oprócz tego dział higieniczny rozbudował się o taką oto szczotkę do mycia butelek. No.
Także jak widać, no browar się... A, no i ad hoc przed chwilą widzieliście, browar się rozbudował też, jeśli chodzi o słodownię. Śrutownik został zautomatyzowany. Za 15 dwunasta. Godzina minęła zacierania w 67-8 stopniach. Przed chwilą odpaliłem gaz i teraz podgrzewam do 75 stopni. 10 minut przerwy i filtracja. Tak. Przypominam, 1 czerwca oglądacie, słuchacie 314wo.pl. 3, 1, 314 to jest pi liczba. To taki rebus.